Witajcie na moim kanale, jestem w Kiku i mam już jesienną odsłonę takiego jeżyka. Zapanowała jesień w Kiku. O, tutaj taki ciekawy zestaw za osiem dziewięćdziesiąt. Bardzo fajny. Zwierzątka. O, lisek jest słodki. Jaka cena? czternaście. I to dwanaście. No, przyjesienne klimaty, słuchajcie. No ciekawe. Powiem wam. Jeszcze są wakacje, a tu już jesień. No, to mi się podoba za dziewiętnaście. Takie tacki macie. Te doniczki są fajne <clears throat> za czterdzieści pięć. Kwadratowe macie takie ala stojaki za czterdzieści pięć. Słuchajcie, są jakieś wielkie takie wazony za piętnaście złotych to jest bardzo fajne. Będzie fajnie wyglądało na dekorację, wiecie, żeby tu dać szyszki, czy na Wielkanoc jajka wielkanocne, czy na Wigilię. Fajnie to może wyglądać za stroik. I tutaj, słuchajcie, tak sobie patrzę. Są przeceny. Takie spodnie dwadzieścia cztery. To za dziewiętnaście. Takie coś. I takie krzesełka. Krzesełko za pięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajne.
Mamy też walizki. Ale tutaj jakiś fajny koc. Nie ma ceny. Bezcenny. A ten różowy za pięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajny. No i słuchajcie, poduszki bardzo ładne. Taka poduszka za dziewiętnaście z różami. I zobaczymy sztuczne, słuchajcie, kwiaty. Ostatnio wam pokazywałam w Ikei. A teraz są takie trawy tutaj. Dobra cena, bo dziesięć złotych na przykład. I tutaj takie różne kompozycje za dziewiętnaście. Te róże mi się podobają. Za dziewiętnaście. I tutaj takie w doniczce, to też jest ładne. I patrzcie, jak to ładnie wygląda. Te czternaście w tym metalowym. No i kochani, idziemy dalej. Zobaczymy, co jest dalej. Na razie zabawki mijam. Asortyment dla zwierząt.
Piłka ma złe
Mm, bardzo fajne rzeczy. Ale coś... O, piszczy. Jaka cena? dwanaście. Mhm. Ale coś słabo. Ale ta świnka wydawała odgłos. Tu jeszcze karmy do zwierzaków. Nawet nie wiedziałam, że są karmy. Słuchajcie i patrzcie, <clears throat> jaki duży wybór. I takie rzeczy urodzinowe. Balony, chusteczki. Takie różne. I tutaj mamy te morskie klimaty jeszcze. Taką sarenkę ładną za dwanaście. Tu takie kotwice.
Nie ma buddu.
I taką ładną, taką ładną tą szafkę.
I tu takie świeczniki i ozdoby. Jeszcze takie na wypasie ozdoby. No, takie coś trzydzieści cztery kosztuje. Ciekawe. Tutaj mamy talerze. Talerzyki deserowe od ośmiu. Oj, patrzcie, jaki wypasiony kubek, olbrzymi. Jaka cena? Oj, zaraz zobaczymy. Mhm. Fajne. Słuchajcie, na tym kończę ten film. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć.